Zielona Góra Muzyki na dziewięćdziesiąt sześć F M.
Glad, yeah, yeah. Uh, maybe you can show the university. Okay. <laughs> Yeah, maybe after we exchange, yeah, this is better. <laughs>
Jestem bardzo zadowolony z tego względu, że uniwersytet tradycyjnie już związany z regionem może również kształcić osoby, które przybywają do naszego regionu i to z daleka, tak jak mówiłem, z Indii, i będą chciały pracować w jednej z lubuskich firm. Więc myślę, że ta oferta dla zielonogórskich czy lubuskich firm uniwersytetu będzie się stale poszerzać.
Today is very historic event for us because, um, uh, as you know, there is always a shortage of talented, uh, uh, people in the industry, and we being uh, engineering companies which are very progressive, expanding, uh, so we always have a need of, uh, uh, good engineers, uh, which, um, are, uh, groomed and, uh, taught.
Cały czas brakuje utalentowanych ludzi na rynku pracy. Co gorsza, młodzi nie czują potrzeby studiowania. Dlatego chcemy się skupić na zmotywowaniu ich do kształcenia. Ma ono być już ukierunkowane do danego zawodu i potrzeb na rynku pracy.
Uczestniczyliśmy w sylabusie, czyli zespół, czyli zestaw kursów, które są dla studentów, były przygotowywane razem z uniwersytetem. Z tego tytułu, że mamy dwie specjalizacje, mechaniczną i elektryczną, elektroniczną w zasadzie. I chodziło nam o to, żeby ci studenci nie podwyższali swojej kwalifikacji w dziedzinie elektroniki i mechaniki, a chodziło nam bardziej o to, żeby oni podnieśli kwalifikacje w zakresie, jak zarządza się firmą w Unii Europejskiej. W sensie, jak proces produkcyjny wygląda, jak proces logistyczny wygląda, jak obsługa firmy jako tworu wygląda w Unii Europejskiej, bo jest diametralnie inna niż w Indiach.
We really
Myślę pod kolejne takie przedsięwzięcia.
Zielona Góra Muzyki na dziewięćdziesiąt sześć F M.